Wtorek, osiemnasty dzień października. Marcin Zawada, witam i zapraszam na serwis informacyjny Raport. Chóralne śpiewy, oprawy meczowe i głośny doping kibiców. Tego wszystkiego już od czterech miesięcy nie oglądamy na stadionie przy ulicy Bułgarskiej. Teraz dawno niewidziana stadionowa atmosfera ma jednak wrócić na poznański obiekt. O szczegółach opowie Dominik Świtalski.
Najbliższe dwa spotkania Lecha Poznań znów będą wyglądać jak spotkania Lecha Poznań. Kibice zawieszają swój protest przeciwko działaniom rządu i wznawiają doping. Tak samo będzie wyglądać na następnym meczu Kolejorza, czyli trzydziestego października. Wtedy biało-niebiescy podejmą na własnej murawie Legię Warszawa. Przypomnijmy, protest kibiców Lecha trwa od końca ubiegłego sezonu. Po działaniach rządu wymierzonych w środowiska kibicowskie miłośnicy poznańskiej Lokomotywy przestali dopingować swój zespół tak jak dawniej. Od tamtego czasu na meczach nie ma opraw, chóralne śpiewy pojawiają się tylko na początku spotkania i po zdobyciu bramki, zaś najbardziej zagorzali kibole Lecha większość czasu na meczu po prostu siedzą na trybunach. Nie trzeba tłumaczyć oczywiście, że brak kibicowskiej atmosfery na meczach wpływa znacząco na frekwencję. Chociażby podczas ostatniego spotkania Lecha z Koroną Kielce, mimo dobrej gry Lechitów i wielu emocji na murawie, na trybunach zasiadło zaledwie trzynaście tysięcy osób. Dopingu zdecydowanie brakowało. Teraz ma być inaczej, choć kibice podkreślają, że to póki co jest jedynie zawieszenie protestu. Jak tłumaczą, mają nadzieję, że rządzący zrozumieli przez ostatnich parę miesięcy, że mecze bez dopingu to już nie to samo. Miejmy zatem nadzieję, że najbliższe dwie kolejki, jak i w ogóle przyszłe mecze obejdą się bez nadgorliwości policjantów i służb porządkowych. Dla raportu Dominik Świtalski. Droga kołowania samolotów oraz nowe miejsca postojowe, a także nowy terminal. Wszystko to ma być gotowe już do Euro dwa tysiące dwanaście. Póki co teren, na którym mają powstać te obiekty, jest jednym wielkim placem budowy. Realizatorzy projektu jednak uspokajają, że lotnisko będzie gotowe już na wiosnę. Przypomnijmy, nowy terminal ma być w przyszłości halą przylotów, natomiast obecny będzie obsługiwał tylko odlatujących pasażerów. Droga kołowania dla samolotów będzie miała łącznie dwa kilometry trzysta metrów długości. Dzięki temu ławica będzie mogła obsłużyć dwa razy więcej samolotów niż teraz. Maszyny bezpośrednio bowiem po wylądowaniu będą mogły zjeżdżać na drogę kołowania. Teraz po wylądowaniu samoloty muszą zawracać i kołować na pasie. Po oddaniu nowej hali poznański port lotniczy będzie obsługiwał ponad trzy tysiące pasażerów na godzinę. Koszt aktualnie prowadzonych inwestycji na terenie lotniska to dwieście milionów złotych.
Sprzątaj, nie wdepniesz. To hasło akcji promującej sprzątanie po swoich psach.
Rada Osiedla Stare Miasto ruszyła wczoraj z oryginalną kampanią reklamową. Dlaczego Stare Miasto? Dlatego, że problem psich odchodów dotyka najbardziej centrum Poznania.
Plotki oraz utwory muzyczne to główna broń kampanii reklamowej do walki z psimi odchodami. Przez najbliższe dwa tygodnie po Poznaniu będzie jeździł specjalny samochód, który przez megafon będzie nakłaniał poznaniaków do sprzątania po swoich pupilach. Akcja rozpoczęła się wczoraj pod Starym Marychem. Na ulicy Półwiejskiej radni osiedla Stare Miasto oraz strażnicy miejscy rozdawali ulotki przechodniom. Miejmy nadzieję, że cała ta kampania choć trochę zmieni wizerunek trawników w centrum miasta. Od niedzieli w Poznaniu trwa trzydziesta ósma Międzynarodowa Konferencja i Wystawa PIKE dwa tysiące jedenaście. Tylko raz w roku przedstawiciele wszystkich największych mediów w kraju spotykają się w jednym miejscu. W tym roku Poznań jest gospodarzem tego wydarzenia. Głównym tematem całej wystawy jest zmiana sygnału telewizyjnego na cyfrowy. PIKE jest to izba, która zrzesza siedemdziesiąt pięć procent krajowego rynku telewizji kablowej. Dziś między innymi prowadzone były rozmowy na temat konkurencyjności mediów internetowych dla dużych stacji telewizyjnych. Prócz tego podczas PIKE dwa tysiące jedenaście poruszano także temat kosztów, na jakie będzie narażony przeciętny Polak w związku ze zmianą sygnału. My o to pytaliśmy współwłaściciela sieci kablowej Tesat.
Wyłączenie w dwa tysiące dwunastym czy, czy początku trzynastym, początku trzynastego roku nadajników analogowych no będzie skutkować tym, że po prostu ludzie, którzy nie korzystają z, z programów satelitarnych czy telewizji kablowej, stracą możliwość odbioru w ogóle programów. Tak? Nie ma problemów, jeżeli ludzie korzystają z telewizji kablowej, ponieważ w telewizji kablowej sygnał cyfrowy jest już dostępny od ponad, ponad siedmiu lat. Wydaje się, że telewizja kablowa jest najtańszym rozwiązaniem, bo ona jest, to jest usługa bardzo powszechna i dostępna przede wszystkim w obszarach miejskich, natomiast na obszarach wiejskich, gdzie tej telewizji, czy pozamiejskich, gdzie tej telewizji kablowej nie ma, no to niestety pozostają platformy cyfrowe lub właśnie ten dekoder do odbioru telewizji naziemnej. Zasięg, zasięg Tesatu to oczywiście całe południe miasta Poznania od, od ulicy Królowej Jadwigi przez Wildę, Dębiec, osiedle Hetmańskie, dalej do miejscowości Luboń, Kórnik, Mosina, Czempiń, także wszyscy, wszyscy mieszkańcy, mieszkańcy na obszarze tej sieci mogą spokojnie, spokojnie do naszej sieci się podłączyć.
Nie z Rosją, a z Węgrami zagra reprezentacja Polski w piłce nożnej. Mecz odbędzie się w Poznaniu na Miejskim Stadionie. Wczoraj P Z P N wydał oficjalne oświadczenie w tej sprawie. Prowadzone były rozmowy z kilkoma przeciwnikami, między innymi z Rosją. Federacja Rosyjska jednak zaproponowała termin meczu jedenastego listopada. To nie jest możliwe, bowiem Polacy tego dnia zagrają z Włochami na stadionie we Wrocławiu. Później nasza reprezentacja pojedzie do Grodziska Wielkopolskiego na kilka treningów i piętnastego listopada rozegra mecz towarzyski z reprezentacją Węgier. Na razie biletów na spotkanie w Poznaniu nie ma jeszcze w sprzedaży.
A na koniec powiemy o nowym dowódcy bazy lotniczej w Krzesinach. Od wczoraj funkcję tę pełni pułkownik Jacek Pszczoła.
Przez ostatnie półtora roku funkcję dowódcy bazy lotniczej w Krzesinach pełnił Cezary Wiśniewski. Piloci pożegnali go przedwczoraj. Został on awansowany bowiem do dowództwa sił powietrznych. Jest on pierwszym polskim pilotem, który przelatał tysiąc godzin na myśliwcach F szesnaście. Jak mówi Włodzimierz Usarek, dowódca drugiego skrzydła lotnictwa taktycznego, F-y to nowa jakość i nowa technika, zatem tak doświadczeni piloty jak Cezary Wiśniewski muszą iść dalej, aby uczyć innych. Nowy dowódca bazy w Krzesinach natomiast jest również doświadczonym pilotem. Dotąd kierował on grupą działań lotniczych w Łasku. Przypomnijmy na koniec, aktualnie w Krzesinach stacjonują trzydzieści dwa myśliwce F szesnaście. Dziś rozpoczął się nabór na kolejną edycję staży dla studentów w Urzędzie Miasta. Do drugiego listopada można nasyłać swoje zgłoszenia. Wystarczy wejść na stronę poznan kropka pl łamane na studia. Tam należy wypełnić odpowiedni formularz. W tej edycji na studentów czeka łącznie osiemdziesiąt sześć miejsc w trzydziestu wydziałach i biurach. Staże zaczynają się w grudniu i potrwają do lutego. Zgłosić może się każdy, kto jest aktualnie na trzecim, czwartym bądź na piątym roku studiów jednolitych albo jest na studiach uzupełniających magisterskich. Przed godziną ósmą dzisiaj rano na skrzyżowaniu ulicy Matyi z Towarową wykoleił się tramwaj. Przez około trzydzieści minut ruch tramwajowy był wstrzymany na tamtym torowisku. Zamiast tego funkcjonowała zastępcza linia autobusowa. Ruch tramwajowy został przywrócony o ósmej dziesięć.
To była ostatnia informacja w dzisiejszym raporcie. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na jutro, jak zawsze, na godzinę osiemnastą trzydzieści. Do zobaczenia.